Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cin3k. Po dość długiej przerwie, jak widzicie, wszystko ze mną ok. I zauważyłem, że część z was była tak bardzo zaniepokojona brakiem jakichkolwiek oznak życia ode mnie, że do drzwi mojej mamy zaczęli pukać kurierzy z wiązankami pogrzebowymi. Także możecie już przestać, wszystko ze mną dobrze. Podczas tej całej przerwy, jaką miałem w prowadzeniu tego kanału, myślałem, co mogę zrobić, aby jakoś ulepszyć ten kanał i pomyślałem sobie, że wprowadzę nowy segment do każdego odcinka, którym będzie zadanie jakiegoś głupiego pytania, którego nikt nigdy nie zadał, za to każdy musi znać na nie odpowiedź. Pierwszym z nich pytanie na dzisiaj będzie: jaki jest sens bycia kuloodpornym, skoro prawdopodobnie nigdy nie skorzystasz z tej mocy? Odpowiedź piszcie w komentarzach. A w dzisiejszym filmie zajmiemy się zbudowaniem realistycznej windy, którą już kiedyś zrobiłem i nagrałem film właśnie, jak ją zrobić, ale niestety ten film był troszkę, był po prostu kiepsko wykonany, dlatego postanowiłem go odnowić, tak aby po prostu to wszystko było bardziej przejrzyste i bardziej zrozumiałe dla Was. Zaczynamy oczywiście od zbudowania sobie kabiny, w której będziemy podróżować, taka o wymiarach 2 na 2 na 2 w środku wydaje się odpowiednia. Teraz wystarczy, że po bokach dobudujemy sobie tutaj takie coś w kształcie litery C z bloków szlamu po boku. Teraz dorzucamy sobie jeszcze obok bloki miodu, tak samo robimy po drugiej stronie. Używamy na przemian bloków szlamu i bloków miodu, dlatego że jeden nie przykleja się do drugiego, dzięki czemu będziemy mogli sobie swobodnie poruszać tą maszyną, bo jeśli podliczymy sobie tutaj bloki, mamy ich tutaj 3 plus te 2, co daje nam 5, tutaj mamy kolejne 5 bloków, czyli mamy 10 bloków. Jak wiecie, każdy piston może wypchnąć maksymalnie 12 bloków, dlatego jeśli tutaj dorzucimy sobie jeszcze element maszyny latającej, która będzie napędzać tą całą windę, będziemy mieli idealnie 12 bloków, czyli ten limit, który może wypchnąć piston, dzięki czemu będziemy w stanie po prostu tą windę ruszyć z miejsca. Gdybyśmy użyli tutaj bloków szlamu, ewentualnie tylko samych bloków miodu, niestety ta maszyna po prostu nie zadziała i winda zostanie tam, gdzie po prostu sobie ustawimy. Dlatego musimy sobie używać na przemian bloków szlamu i bloków miodu. Jak widzicie, tutaj mamy tylko 4 bloki, które przylegają do tych slime bloków, dlatego możemy sobie użyć tylko i wyłącznie slime bloków. Jeśli chodzi o to, dlaczego tutaj dostawiłem jeszcze jeden blok, to jest po to, że jak zrobimy sobie tutaj maszynę latającą, którą właśnie teraz wam pokażę, jak zrobić, proszę, to po prostu będziemy mieli je wszystkie na tym samym poziomie. Gdybyśmy tutaj nie ustawili tego slime bloku, możemy to zrobić, bo on w sumie nie jest potrzebny, możemy to po prostu przesunąć trochę wyżej, ale wtedy te wszystkie maszyny latające będą na innych poziomach. Chodzi mi o to, że tak jak zobaczycie, jak tutaj sobie ustawię kolejną maszynę latającą, to ona byłaby troszkę niżej niż o ta tutaj, a to po prostu będzie trochę łatwiejsze do obsługi, do podłączenia wszystkiego później.
Ok, z tej strony sobie tak samo robimy maszynę latającą, z tym, że tutaj musimy na dole ustawić obserwer i tłok podwójnie, bo mamy dwa segmenty, które musimy niezależnie sobie wypchnąć. Tutaj możemy zrobić, moglibyśmy sobie tutaj oczywiście dać bloki miodu i tutaj ustawić drugą maszynę latającą, jednak jest to po prostu bez sensu, ponieważ ten segment ma tylko 8 bloków, dzięki czemu i ten jeden tłok spokojnie sobie z nim poradzi i będziemy mieli po prostu mniej do podłączenia, jeśli chodzi o zsyłanie tej windy w dół. Dlatego możemy sobie na taki zestaw właśnie pozwolić. Teraz ustawiamy sobie identycznie po drugiej stronie i tak naprawdę jeśli chodzi o elementy, które będą nam tą maszynę, a bardziej tą windę napędzać, mamy wszystko z głowy. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnio zmieniłem baner i tak samo zmieniłem styl robienia miniaturek, dlatego byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście dali znać, co o tym sądzicie. Teraz przejdziemy do segmentu, w którym będziemy tą windę zasilać, to znaczy będziemy ją uruchamiać tak, aby ona poruszała się w górę i w dół. Zacznijmy od tego, aby ją zabezpieczyć, żeby nam po prostu nigdzie nie uciekła, czyli wystarczy, że w tych miejscach ustawimy sobie obsydian, ponieważ obsydian jest blokiem, który jest po prostu nie do przepchnięcia dla żadnego tłoku czy pistonu, jak wolicie. Teraz musimy sobie ustawić tutaj jakieś bloki. Ogólnie to polecam wam używać sobie bloków kolorowych, tak abyście przypadkiem, jak będziecie gdzieś sobie kopać, powiedzmy zrobiliście sobie jakąś maszynę, tak na przykład tą windę, i później sobie po prostu gdzieś kopiecie, bo potrzebujecie miejsce na jakiś swój nowy projekt. Jeśli zrobicie to po prostu, nie wiem, z kobla czy z jakiegoś innego dość pospolitego materiału, to możecie o tym po prostu zapomnieć i przez przypadek rozwalicie sobie cały mechanizm. A tak jeśli użyjecie jakiegoś kolorowego bloku, to raz, że będziecie wiedzieć, do czego mniej więcej ten wasz, ten kawałek jakby budowli mechanizmu służy, bo możecie używać oczywiście różnokolorowych betonów, ewentualnie wełny do konkretnych podzespołów jakby maszyny, dzięki czemu będziecie się w tym orientować, jeśli coś się popsuje. Ewentualnie po prostu będziecie wiedzieć, że coś tam jest, żebyście sobie przypadkiem nie popsuli tej maszyny, jak będziecie po prostu sobie coś tam kopać. Wiecie, o co mi chodzi. I teraz tak naprawdę, jak widzicie, poustawiałem sobie tutaj repeatery, tak aby doprowadzić napięcie, sygnał bezpośrednio do tłoków. W ten sposób będziemy mogli je po prostu sobie zasilić. Jakby ta winda działa w ten sposób, że musimy do tych tłoków doprowadzić sygnał o długości jednego tiku, który na przykład wysyła obserwer. Dlatego możemy go sobie po prostu tak ustawić. I teraz jeśli postawię coś przed nim, ta maszyna powinna ruszyć. Oczywiście nie ruszy, bo zablokowaliśmy ją obsydianem. Dlatego teraz sobie zróbmy taką platformę troszkę wyżej, która nam zatrzyma naszą windę, gdy już ją wyślemy wyżej. Ok.
I teraz sobie postawię tutaj przed tym obserwerem obsydian i ta winda powinna udać się na podróż do góry. Jak widzicie, zadziałało. Jeśli chodzi o zasilanie tej windy, tak aby ona poleciała w dół, to wystarczy, że zasilimy sobie ten tłok, ten i ten. Tylko oczywiście musimy to zrobić tak, aby te tłoki dostały zasilanie w tym samym momencie. W przeciwnym razie po prostu ta winda nam może po prostu każdy z tych segmentów tej windy będzie poruszał się w innym czasie, co będzie po prostu wyglądało komicznie, bo powiedzmy ta połowa będzie jechała pierwsza, ta tylna ściana poleci chwilę za nią, a ta ostatnia kilka sekund później i tak naprawdę nasza winda nie będzie wyglądała ani trochę realistycznie, a przecież o to nam chodzi. Teraz sobie po prostu ustawmy w tych miejscach obsydian. Oczywiście możecie użyć jakichś innych bloków, które po prostu nie przyklejają się do slime bloków, czyli na przykład terakoty, ewentualnie nawet i piecyków, czy tam hopperów, jak sobie chcecie. Tutaj możemy sobie ustawić kolejne repeatery i teraz sobie to połączmy. Z racji, że tam użyliśmy pomarańczowego betonu do tego, aby wysyłać tą windę w dół, teraz użyjmy sobie powiedzmy do tego błękitnego, żeby... Przepraszam, tam użyliśmy pomarańczowego, żeby wysyłać oczywiście windę do góry. Teraz użyjemy błękitnego, żebyśmy wiedzieli, że akurat ten fragment naszego układu służy do tego, aby tą windę wysyłać do dołu. Także teraz sobie to wszystko połączmy. Oczywiście musicie pamiętać, aby żaden z bloków nie znajdował się na trajektorii lotu tej windy. Wystarczy, że po prostu przejdziecie sobie pod nią i zobaczycie, czy to nigdzie wam nie zahacza. I pamiętajcie, że jeśli ustawiacie jakikolwiek blok sobie gdzieś tutaj w tym terenie, musicie sprawdzić, czy nie będzie on się stykał ze slime blokiem, ewentualnie z blokiem miodu. I jeśli tak, to po prostu zamieńcie go sobie na obsydian, czy na, tak jak już wcześniej mówiłem, jakiś blok, który się nie przykleja do bloków slime'u albo bloków miodu. I nie będzie problemu. Teraz wystarczy, że sobie to uruchomimy. Zrobimy to w taki sam sposób, jak robiliśmy to na dole, czyli po prostu ustawimy obserwer, jakiś blok przed niego. Jak widzicie, wszystko zadziałało. Ok. I jak widzicie, mamy tak naprawdę działającą windę, jednak nie chcemy uruchamiać poprzez ustawianie jakichś bloków przed obserwerami, bo to jest po prostu brzydkie i nie o to w tym chodzi, przecież to miała być realistyczna winda, prawda? Jak chcesz pojechać windą w szpitalu czy w jakimś biurowcu, to nie wyciągasz z kieszeni jakiegoś bloku i nie stawiasz przed obserwerem, tylko wciskasz guzik. I oczywiście każda realistyczna winda ma drzwi, prawda?
Po prostu teraz zbudujmy te drzwi i przestańmy gadać. W ogóle mam wrażenie, że przez tą całą przerwę strasznie, strasznie dużo gadam. Także przepraszam. Po prostu przepraszam. Tak, zdecydowanie za dużo gadam. I tak w ogóle to znowu to robię. Po prostu zacznijmy budować te drzwi. Kolejny krok, zaczynamy od wymienienia tych bloków na bloki terakoty. Następnie umiejscowiamy w tym miejscu bloki, które będą po prostu naszymi drzwiami. Następnie dajemy tutaj po bokach bloki miodu. Tutaj ustawiamy sobie lepkie tłoki, które będą nam po prostu te drzwi zamykać. Następnie na tłokach dajemy po bloku terakoty i w tych miejscach hoppery. Teraz musimy sobie przeprowadzić na nich linię redstone'ową i będziemy musieli się sobie oczywiście w jakiś sposób określić, gdzie znajduje się winda, tak aby po prostu gdy winda dojeżdża na dół, te drzwi nam się otworzyły i żebyśmy nie musieli po prostu jakieś tam, nie wiem, dźwigni sobie ustawiać czy przycisku. Dlatego też ustawiamy sobie w tym miejscu obserwer, który po prostu będzie nam te drzwi zamykał i otwierał. Musimy tutaj ten blok, który będzie jakby odbierał sygnał, ustawić jeden blok ponad, tak aby gdy winda będzie startować, również żebyśmy zasilili ten blok i żeby po prostu te drzwi się zamknęły. Teraz musimy tutaj sobie ustawić repeater, który ten sygnał z tego bloku nam odbierze i poda go po prostu dalej, czyli po prostu ustawiamy sobie tutaj tłok, zasilanie do tego tłoku i w ten sposób będziemy w stanie sobie ten sygnał podać aż tutaj. Teraz po prostu ustawiamy tą linię redstone'ową i jak ustawię sobie ta winda po prostu poleci do góry, ten blok zostanie przesunięty, drzwi nam się zamkną i kiedy po raz drugi, to znaczy kiedy winda będzie wracać na dół, ten blok zostanie przesunięty w to miejsce, drzwi nam się otworzą. Ok, teraz potrzebujemy jakiegoś fajnego sposobu na to, aby tą windę po prostu startować. Czyli wystarczy, że ustawimy sobie tutaj bloki terakoty po raz kolejny, ponieważ gdy zamkniemy sobie te drzwi, to te bloki miodu przesuną się w to miejsce. Jeśli ustawilibyśmy jakieś zwykłe bloki, to te bloki poruszyłyby się w tamtą stronę z powrotem wraz z drzwiami po prostu. Dlatego tutaj ustawimy sobie jeden tłok, drugi powiedzmy, że ustawimy w tym miejscu, aczkolwiek jeszcze później nad tym się zastanowimy. Teraz robimy po prostu start jakby naszej windy, czyli po prostu wysyłanie jej do góry. Potrzebujemy ramki na przedmioty. Do tego przydadzą nam się schodki.
Weźmy sobie takie i jeszcze przycisk. Po co potrzebna jest nam ramka na przedmiot? To właśnie chodzi o to, abyśmy mogli sobie takie ładne strzałki poustawiać. Ta będzie służyła, ten przycisk ustawiony w tym miejscu. Musicie sobie po prostu kliknąć na blok, nie na ramkę, tak aby ten przycisk znajdował się jakby w środku. Ten przycisk będzie służył do tego, aby tą windą wystartować w górę, a ten będzie służył do tego, aby tą windę po prostu wezwać z góry na dół. Teraz będziemy potrzebowali tutaj ustawić sobie na tym tłoku obserwer, który będzie nam po prostu tą windę wysyłał do góry. Na razie sobie to zblokujmy, będziemy potrzebowali do tego jeszcze obsydianu, ponieważ nie jestem pewien, czy ten sygnał sięgnie aż tutaj. Ok, to na razie możemy sobie już rozwalić, nie będzie nam to potrzebne. I teraz weźmy sobie ten pomarańczowy beton i stąd musimy poprowadzić sygnał aż do tego miejsca. Pamiętajcie, aby zachować odstęp tak, aby żaden z tych bloków, które teraz ustawiacie, nie dotknął po prostu bloku szlamu. W przeciwnym razie po prostu ten blok się przyklei i rozleci się po prostu przy tym, jak ta winda będzie startować. Ogólnie przepraszam, że trochę zmienił mi się głos, ale przez to, jak dawno nie nagrywałem, już zaczyna mnie boleć gardło od tego ciągłego gadania, a to nie jest po prostu pierwsza powtórka, którą robię. Tak naprawdę ten etap z drzwiami nagrywam chyba już trzeci raz, bo za pierwszym razem zaczął mi szczekać pies, później zrobiłem jakiś głupi błąd i cała winda się rozleciała, dlatego przepraszam za ten mój już trochę zmęczony głos. Teraz zobaczmy sobie, czy to zadziała. Ten sygnał nie dotarł, dlatego będziemy musieli sobie tutaj jeszcze dać jakiś repeater. I musicie pamiętać o tym, aby nie ustawić tego repeateru za wcześnie, ponieważ jeśli dacie go za wcześnie, to podczas zamykania się drzwi, otwierania się drzwi, gdy ta winda będzie lądować, moglibyście już znowu jakby uruchomić tą windę do startu na górę. Jak widzicie, ten sygnał dociera tutaj, dlatego spokojnie w tym miejscu możemy sobie ustawić repeater i wszystko będzie w porządku. Teraz to możemy jeszcze przetestować, czyli mamy otwarte drzwi, ten sygnał powinien dotrzeć. Pamiętajcie, aby ten repeater był ustawiony na jeden tick, w przeciwnym wypadku Wydłużycie sygnał i ta winda po prostu nie wystartuje. Teraz użyjmy sobie tego przycisku i zobaczmy, co się stanie. Nic się nie stanie, bo jestem debilem i nie usunąłem tych bloków obsydianu, które były na windzie i ją blokowały. Ogólnie to wszystko powinno wam zadziałać tak, jak zrobiliście. I wystarczy, że to teraz skopiujecie na górę i będziecie mieli po prostu działające drzwi. Po zbudowaniu mechanizmu z drzwiami już na samej górze możemy w końcu możemy wybrać na pierwszą przejażdżkę, czyli wciskamy sobie przycisk. Pozwoliłem sobie dobudować tutaj taką małą szybkę, abyśmy mieli zabezpieczenie przed upadkiem. I jak widzicie, wszystko zadziałało. Jeśli chodzi o ruszanie na dół tej windy, wystarczy, że wciśniemy sobie ten przycisk. Jak widzicie, to jest to zorganizowane identycznie co na dole, więc nie powinno być żadnych problemów z połączeniem. Co jeszcze? Teraz możemy w końcu zająć się tym, aby móc wezwać tą windę z góry na dół. Czyli po prostu ustawiamy sobie tutaj piston i teraz możemy sobie dać w tym miejscu obserwer i do niego możemy sobie, będziemy potrzebowali jakiegoś dozownika, który nam ten sygnał jakby odbierze. I teraz ustawiamy sobie kolejne obserwery w dół. Używamy obserwerów, ponieważ ta winda i tak nie jest jakoś spektakularnie szybka, dlatego myślę, że nie potrzebujemy jakiejś zbytniej zawrotnej prędkości i teraz po prostu musimy sobie to odpowiednio ustawić, tak aby końcowo ten sygnał dotarł w to miejsce. Czyli teraz możemy to sobie po prostu tak zawrócić i ustawmy to sobie w ten sposób. Możemy to doprowadzić jeszcze o jeden w dół, czy nie bardzo, jakbyśmy zrobili to tak. Tylko pamiętajcie, żeby zniszczyć też ten tutaj, żeby przypadkiem nie uruchomić tej windy. I okej, teraz wszystko powinno chyba zadziałać. Zobaczmy. Chcemy wezwać tą windę na górę, klikamy ten przycisk. I jak widzicie, wszystko zadziałało. Teraz musimy zrobić identycznie z tym na dole, tylko musimy uważać, żeby nie skrzyżować tych linii. Czyli ustawiamy sobie tutaj piston, do tego ustawiamy sobie obserwer, możemy go dać tak o. Teraz ustawiamy tutaj sobie ten nasz dozownik i od niego odbieramy po prostu sygnał poprzez obserwery i doprowadzamy go w to miejsce. Czyli tutaj możemy sobie zrobić taki zawijas w taki sposób. OK. I teraz jeśli znajdujemy się na dole, chcemy wezwać windę.
Po chwili winda znajdzie się tuż przed nami. Teraz wystarczy, że tylko to sobie jakoś ładnie zabudujecie. Oczywiście musicie pamiętać, aby po prostu przypadkiem nie dotknąć tych bloków szlamu, które znajdują się w tych miejscach. I musicie uważać również na ten obserwer, aby go nie zastawić, bo możecie po prostu zepsuć całą maszynę. Czyli wystarczy, że ustawicie sobie te jakby zabudowanie. Na chwilę muszę to usunąć, żeby przypadkiem nie uruchomić nic. Musicie to ustawić gdzieś w taki sposób, żeby tutaj była luka. To możecie też sobie zabudować. Ok. Teraz mamy taką ładną szybkę, przez którą możemy sobie wyglądać. I przy okazji będziemy mieli trochę światła w środku. Jeśli robicie to pod ziemią, to to nie ma kompletnie znaczenia, więc się tym nie przejmujcie. Ja osobiście jeszcze polecałbym wam tutaj użyć sobie bloków latarni morskiej. Dzięki czemu po prostu będziecie mieli jasno i gdy wyruszycie sobie w podróż, po zamknięciu drzwi cały czas macie widno. Taki mały protip. I co? Ogólnie to już byśmy mieli wszystko zrobione. Chciałbym wam jeszcze tylko powiedzieć, że pracuję obecnie nad windą, która będzie też realistycznie wyglądała, tylko że będzie kilkupiętrowa. Z tym, że tam materiał będzie dużo dłuższy. Prawdopodobnie podzielę go na kilka odcinków, tak żeby wam się to przyjemniej po prostu oglądało, bo to jest dość skomplikowane urządzenie. Tak jak tutaj udało mi się to wytłumaczyć, powiedzmy, nie wiem, tam w 10-15 minut, to z tamtym myślę, że z pół godziny to będzie co najmniej, ponieważ nie tylko sama maszyna będzie tam wchodziła w grę jako sama winda i te maszyny latającej w ogóle, ale też trzeba będzie jakoś odróżniać sygnały na różne piętra, do czego będziemy używać redcoderów, ale to po prostu już w następnym, kolejnym tam filmie z rzędu, jak przyjdzie czas i ja w końcu skończę ten projekt, bo zajmuje nim się już dość długo, naprawdę nie miałem pomysłu na początku, jak to zrealizować, ale już w końcu mi się udało. Powiedzmy, że jestem już tak w 90% na ukończeniu tego projektu. I w ogóle też chciałem was poinformować o tym, że niedługo zacznę taką małą serię survivalową, ponieważ te całe projekty redstone'owe zajmują mi strasznie dużo czasu, a chciałbym mieć coś, żebym mógł wam wrzucać na kanał, żebyście mieli po prostu co oglądać i może jakoś taką, żeby bardziej się po prostu z wami zżyć, ponieważ jeśli robię filmy z redstone'u, to muszę się skupić na tym, co tłumaczę, a jeśli byśmy mieli jakąś taką małą serię survivalową, to nie wiem, mógłbym wam podpowiadać na jakieś pytania, coś poopowiadać, jakieś fajne historie z mojego życia. Chociaż wątpię, żebym ja miał ze swojego życia jakieś fajne historie, ale to już jest inna sprawa. Także Ode mnie to by było wszystko. Mówił do Was Cinek, trzymajcie się i na razie. Dzięki za oglądanie.